Witam Państwa dzisiaj z Kujaw. Jesteśmy na polu, które jest przygotowywane pod uprawę, tak? Tutaj będą sadzone warzywa. To jest taki fajny moment, kiedy możemy zastosować jeszcze produkty organiczne i bakteryjne. Dlaczego fajnie? Dlatego, że w tym momencie możemy tą glebę jeszcze wymieszać. Później agregatem jeszcze przed sadzeniem, sianiem glebę wymieszać, więc produkty bakteryjne i organiczne wnikną nam w głębsze też warstwy gleby. No i tam będą też lepiej funkcjonować, tak? W tym momencie możemy tu zastosować produkt Humi Brown Gold, czyli nasz, nasz flagowy produkt humusowy, zawierający kwasy humusowe i fulwowe. Tym produktem działamy przede wszystkim na właściwości fizyczne gleby, tak? Czyli lepsze napowietrzenie, lepsza gospodarka wodna w późniejszym czasie, no i lepsze też warunki dla bytowania bakterii. No i produktem bakteryjnym, który możemy tutaj połączyć w tym zabiegu z Humi Brown Goldem, jest produkt MegaFos. MegaFos jest produktem zawierającym bakterie z, z rodziny Bacillus megaterium. Jest to taka bakteria, która wpływa nam na polepszenie właściwości gleby, na lepsze bytowanie bakterii, lepsze funkcjonowanie, lepsza bioróżnorodność, ale jak sama nazwa wskazuje, jest to bakteria, która przede wszystkim ma nam pomagać w udostępnieniu dla roślin fosforu, tak? Czyli powodować, że ten fosfor jest w lepszym stopniu i lepiej przez rośliny pobierany i wykorzystywany. Także no, bardzo fajne połączenie, czyli produkt organiczny, humusowy i produkt bakteryjny. Więc zachęcamy Państwa do stosowania teraz, bo jest to jeszcze taki fajny moment, że nie będziemy produktu stosowali bezpośrednio na glebę, a możemy go je jeszcze z tą glebą spokojnie wymieszać. Dziękuję bardzo.